Cześć! Witam Ciebie bardzo serdecznie na moim kanale Przewodnik Językowy. Jestem tutaj, aby pomóc Tobie nauczyć się języka obcego w skuteczny sposób, przemyślany, a także przyjemny. Jestem Joanna, czyli Twój przewodnik językowy. I dzisiaj porozmawiamy sobie na temat tego, czy lepiej jest uczyć się języka obcego na kursie językowym, czy lepiej jest uczyć się języka obcego indywidualnie. Jak wykorzystać swoje możliwości i czas, a także jak być świadomym swoich wyborów, ich konsekwencji i ewentualnych rezultatów, które te wybory mogą przynieść, ponieważ nie każda z tych opcji przyniesie Ci taki sam rezultat. Być może się spodziewasz, że przyniesie jakiś konkretny rezultat, a niestety rozczarujesz się, ponieważ takich rezultatów z pewnych względów Ci pewne metody mogą nie przynieść. W szczegółach wszystko dzisiaj sobie omówimy. Natomiast zanim zaczniemy, jeżeli jesteś nowy na tym kanale, bądź masz problemy z systematycznością, nie wiesz, jak się zabrać do nauki, nie wiesz, jak wrócić do nauki, boisz się, że jak wrócisz, to będziesz mieć problem z takim słomianym zapałem. Natomiast wiele razy na przykład zaczynałeś naukę i uczyłeś się, uczyłeś jakiś czas i niestety rzucałeś to wszystko. Jak podejść do nauki? Nie wiesz za bardzo. Nie wiesz, co zrobić, jak napotkasz jakieś trudności. Zwykle w Twojej obecnej karierze, że tak powiem, nauki języka, napotykając trudności, po prostu w pewnym momencie się poddawałeś. Jak nie ponieść porażki w nauce? Jeżeli zadajesz sobie te pytania, koniecznie zapisz się na mój warsztat Językowy Jednorożec. Link znajdziesz w opisie pod filmem, bądź po prostu na stronie przewodnikjezykowy.pl /jednorożec. Dzięki temu wyzwaniu właśnie dowiesz się, jak nie ponieść porażki w nauce, jak uczyć się w sposób systematyczny, jak poradzić sobie z problemami, które napotkasz po drodze, a na pewno je napotkasz, bo to po prostu jest coś nieuniknionego w każdym procesie nauki. Zawsze się znajdzie coś, co może Ciebie powstrzymywać. Dlatego warto jest zawczasu się do tego wszystkiego przygotować. Opamiętaj, że nic nie wydarzy się, jak nie będziesz nic robić. To nie jest też tak, że to jest jakaś magiczna pigułka, weźmiesz ją sobie myk i już następnego dnia będziesz mówić płynnie. Nie. Jak chcesz obejrzeć filmik, jak można to zrobić, to jest tutaj. Link do niego, taki nagrałam, humorystyczny. Ale chciałabym, żebyś zapisał się, bądź zapisała na właśnie to wyzwanie.
I nie tyle zapisała, ale zastosowała te metody, które ja tam przedstawiam, te porady w praktyce. Weź sobie po prostu te porady do serca i zastosuj je. Ja stosując taki mindset, takie podejście do nauki języków, nauczyłam się 9 języków, więc wierz mi, to naprawdę działa. To nie jest tak, że to jest jakieś czcze gadanie. I dzięki tym poradom możesz nauczyć się zarówno jakiegokolwiek języka, jaki chcesz, i także na jakimkolwiek poziomie, jaki potrzebujesz. Także zapisz się na przewodnikjezykowy.pl /jednorożec. No wiadomo, że nie piszemy. Ale wracając do naszego tutaj tematu dzisiejszego odcinka. Zajmiemy się tym odwiecznym pytaniem kura czy jajko, tak? Czy w takim świecie tutaj nauki języków obcych pytanie, czy kurs, czy nauka indywidualna. Więc krótka odpowiedź na to pytanie jest taka, że nie da się nauczyć języka obcego bez indywidualnej pracy. Bardzo często zastanawia mnie po prostu takie podejście, że wielu osobom wydaje się, że na kurs to wystarczy pochodzić 2 razy w tygodniu po 90 minut nawet sobie załóżmy i już nic oprócz tego nie trzeba robić. Natomiast no, przypomnijmy sobie, jeżeli już jakiś czas temu skończyłeś swoją taką standardową edukację, skończyłeś liceum, studia, czy też inne etapy edukacyjne, to przypomnij sobie, czy chodząc na same zajęcia i nie robiąc nic poza tym, byłeś w stanie na tyle opanować materiał, że dostawałeś bez problemu piątkę z egzaminu. No, jeżeli nie jesteś Mozartem ani Beethovenem, nie masz absolutnego słuchu i wiedzy, to prawdopodobnie tak nie było. Jednak poświęcałaś czas w domu na to, żeby te wiadomości, które zostały przedstawione na zajęciach, po prostu sobie powtórzyć. I to jest naturalna kolej rzeczy. Bez tego po prostu nie da się nauczyć niczego, także języka. Dlatego pamiętaj o tym, że musisz pracować w domu, musisz powtarzać materiał, który przedstawiany jest na jakichkolwiek zajęciach, czy to indywidualnych, czy grupowych, czy na kursie, czy jeżeli się uczysz sam. Po prostu musisz ten materiał powtarzać. Bez tego nie da rady. I teraz tak, załóżmy sobie, że chodzisz na kurs, przeanalizujmy taką sytuację, chodzisz na kurs 2 razy w tygodniu po 90 minut, czyli to jest 180 minut tygodniowo. Załóżmy również, że ta grupa nie jest jakaś super duża, liczy 10 osób. Więc tak naprawdę jak podzielimy te 180 minut na 7 dni, to wychodzi, że uczysz się około 25 minut dziennie. Jeżeli podzielimy te 180 minut na 10, to znaczy, że 18 minut w ciągu całego tygodnia jest przeznaczonych dla Ciebie, jeżeli równomiernie byśmy ten czas podzielili przez wszystkich uczestników. Natomiast, no umówmy się, nie jest tak na żadnym kursie, że Ty przez 18 minut możesz mówić na przykład, czytać, cokolwiek robić. Zwykle połowę tego czasu zajmują mniej więcej wyjaśnienia nauczyciela, tego prowadzącego zajęcia. No więc zostaje nam 90 minut na 10, czyli około 9, a zwykle nawet mniej. Więc to jest około kilku minut, nawet załóżmy, że optymistycznie, że 9. Czy w ciągu 9 minut, które wykorzystujesz w 100% tylko Ty, jesteś w stanie nauczyć się języka, mówić na przykład w danym języku? Czy jesteś w stanie nauczyć się przez ten czas gramatyki i zapamiętać wszystko? No nie jesteś w stanie. Choćby nie wiem co, to niestety, ale nie będziesz w stanie. I wierz mi, nie myśl sobie, że to jest tak, że ty jesteś mało zdolny albo coś w tym stylu. Nie. Ja też nie jestem w stanie. Ja też nie jestem w stanie. Ja też muszę sobie powtórzyć. Także i wielu innych poliglotów, moich znajomych, których znam, też sobie te wiadomości powtarza. Także to jest coś absolutnie fundamentalnego, o czym musisz pamiętać. Bez tego po prostu nie ma opcji, że pójdziesz dalej. Pytanie, czy kurs jest lepszy, czy zajęcia indywidualne. Na pewno bardzo dobry rozwiązaniem jest kurs na początku nauki. Ja też korzystałam z kursów i to nie jest tak, że kursy to są złe, ale musisz sobie zdawać sprawę z tego, co ci taki kurs da. On ci nakreśli jakąś ścieżkę, którą powinieneś, powinnaś podążać. Jeżeli nie umiesz nic w danym języku, to cokolwiek byś się na tym kursie nie nauczył, nie nauczyła, na pewno ci się przyda, bo takie zupełne podstawy podstaw to jest coś, co się powiela na wielu kursów. Jeżeli weźmiesz sobie nawet kilka książek do nauki języków, to na takim początkowym etapie te informacje, które są prezentowane, obojętnie jakim kursie, w jakiej książce, są mniej więcej zbliżone tematycznie, ponieważ musisz się nauczyć przedstawiać, musisz się nauczyć mówić o sobie, o rodzinie itd., itd. Więc to jest normalne, że takimi pojęciami, od takich pojęć zaczynasz. Natomiast bywa też tak na każdym etapie nauki, że pewne rzeczy mogą Ci być niepotrzebne. Jeżeli chodzisz na kurs, to nie do końca możesz wybrać ten materiał, ale obejrzyj sobie tutaj filmik, który przygotowałam, jak się nie należy uczyć. To jest już dłuższa, dłuższa rozmowa, więc spróbuj sobie obejrzeć właśnie ten film. Co dalej?
Na pewno podczas kursu nie nauczysz się mówić, ponieważ w ciągu 9 minut tygodniowo, no to umówmy się, jeżeli by dziecko uczyło się 9 minut tygodniowo, mówiło przez 9 minut tygodniowo, to tak myślisz, że nauczyłoby się mówić w ciągu kilku lat? Zresztą to też nie jest jakoś super szybko, ponieważ to dziecko z nauką mówienia poznaje świat. No to też jest temat rzeka na inny filmik, który będzie tu, jak już go nagram. Więc nie ma takiej opcji. Jeżeli chcesz pracować nad mówieniem bądź jakąkolwiek inną sprawnością, musisz po prostu poświęcać na to dużo czasu. Kolejnym jakby takim aspektem nauki na kursie jest to, że poświęcasz niewiele czasu, nie skupiasz się nad żadnym z aspektów wystarczająco. Troszeczkę zrobimy czytania, troszeczkę słuchania, troszeczkę mówienia, troszeczkę pisania może. Na tych początkowych etapach, no to tego praktycznie nie ma wcale, no bo co tam napiszesz, jak nic nie umiesz powiedzieć, prawda? Troszeczkę zajmie się gramatyką, troszeczkę słownictwem, troszeczkę wymową. To też wymowy już też od powiedzmy z 20 lat jest taki element na kursach, natomiast kiedyś w ogóle w książkach nie było wymowy, w ogóle się to pomijało, co moim zdaniem jest praktycznie najbardziej kluczowe. Są jakieś aspekty kulturowe, czasem biznesowe i tak dalej, i tak dalej. Więc nad tymi wszystkimi elementami pracujesz po troszeczku i żadnego z tych elementów nie zgłębiasz na dłuższą metę dłużej. Więc jeżeli chcesz się stricte nauczyć któregoś z tych aspektów, nie możesz oczekiwać, że kurs Ciebie tego nauczy. On Ci pokaże pewne rzeczy, nauczyciel może pewne rzeczy wyjaśnić, ale nauki samodzielnie i zapamiętania ogromnej ilości materiałów nie jesteś w stanie przeskoczyć. I to też nie jest tak, że nauczyciel nauczy się za ciebie. To ty się musisz nauczyć. Jakby nazwa w ogóle zawodu nauczyciel jest myląca w języku polskim i o tym też tutaj będzie filmik, bo te nasze oczekiwania są zupełnie błędne. Nauczyć się musisz ty. Nauczyciel to ci pokazuje. Więc jeżeli chcesz się skupić bardziej na jakimś aspekcie, to musisz po prostu ten aspekt wyćwiczyć i poświęcić na to dużo więcej czasu. Dlaczego niektórzy uważają, że nauka samodzielna jest najlepszym rozwiązaniem? To nie jest najlepsze rozwiązanie, to jest jedyne rozwiązanie, bo nieważne, czy chodzisz na kurs, czy masz dodatkowo lekcje jakieś indywidualne, czy spotykasz się z kimś i robisz wymianę na przykład językową, czy ta osoba, która pomaga Ci w nauce języka, jakiś native speaker, czy to jest Twój chłopak, dziewczyna, mąż, żona, koleżanka, kolega, nieważne. Ta osoba, reprezentant tego języka, który Ci daje jakiś feedback, musi występować też zawsze, z tego względu, że Język jest stworzony do komunikacji, więc nie możesz się uczyć po prostu tak sobie w próżni. Język stworzony jest do komunikacji i jeszcze oprócz tego na język nachodzą się elementy kulturowe i o tym też nie wolno zapominać, bo to nie jest próżnia. Zupełnie inaczej kulturowo kraj wygląda Wielka Brytania, Stany Zjednoczone, Portugalia, Brazylia. To są zupełnie inne kultury, mimo tego, że ten język jest jakoś dosyć mocno zbliżony i bez problemu byliśmy w stanie się pokomunikować, obojętnie który akcent używamy. Oczywiście te amerykańskie są łatwiejsze do zrozumienia dla Europejczyków, a odwrotnie już nie jest tak łatwo. A to też już jest temat na odrębny film, <laughs> odrębne wideo. Ale musisz pamiętać, że po prostu ta praca własna jest absolutnie, absolutnie nieunikniona. Więc jeżeli masz tylko 120 czy 180 minut tygodniowo na naukę języka i liczysz na to, że chodząc jedynie na zajęcia, nie odrabiając zadań domowych, nie poświęcając w ogóle czasu na kontakt z językiem, tego języka się nauczysz w tym terminie, który jest tam powiedzmy przewidziany w trakcie tego kursu, no to muszę Cię bardzo mocno rozczarować, niestety się nie nauczysz tego języka. Musisz czas wykorzystywać maksymalnie. Nawet jeżeli tego czasu nie masz za dużo, to powinieneś, powinnaś tak sobie przepriorytetyzować swoje rzeczy, swoje życie, żeby ten czas znaleźć, bo inaczej nic bez tego po prostu się nie wydarzy. Więc podsumowując, oczekiwanie od nauczyciela, że Ciebie nauczy języka, jest całkowicie błędne, bo nauczyć się musisz Ty. Oczekiwanie od kursu i od tego, że jeżeli będziesz chodził 2 razy w tygodniu po 90 minut na zajęcia, będziesz dzięki temu kursowi nauczysz się w ciągu pół roku czy roku języka, też jest błędne. Myślenie, że nie trzeba poświęcać czasu w domu w ogóle na samodzielną pracę, jest błędne. Myślenie, że można się uczyć języka absolutnie samodzielnie i zupełnie się nie kontaktować ze światem zewnętrznym, też jest błędne. Jeżeli właśnie masz taki problem, masz problem z podejściem do nauki, nie wiesz, jak poradzić sobie po drodze z trudnościami, nie wiesz, jak nie ponieść porażki w nauce, po prostu zapisz się za darmo na takie wyzwanie, które przygotowałam. W ciągu kolejnych dni dostaniesz kilka filmików, które pomogą Ci rozwiać te wszystkie problemy i odpowiedzieć na te wszystkie Twoje pytania. I dzięki temu zaczniesz uczyć się skuteczniej i efektywniej. I dzięki temu będziesz miał większą satysfakcję z tej nauki, bo jak wiadomo, lubimy robić to, co nam wychodzi, w myśl rejsowego powiedzenia, lubimy piosenki, które znamy, prawda? Także zachęcam Ciebie do skorzystania właśnie z tego wyzwania. Znajdziesz je na stronie przewodnikjezykowy.pl/jednorozec, no bo ży nie piszemy, bądź jak ciężko jest zapamiętać, to po prostu kliknij w link poniżej, tam dostaniesz poradnik i jeszcze kilka filmików, dzięki którym właśnie zaczniesz uczyć się skutecznie. To wszystko na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!